Hard style.
Hop, hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, raz, cztery. Raz, dwa.
Nie ma się.
Lokalną grupą działania, taką podobną, która jest również na terenie Borów Tucholskich i realizujemy wiele, wiele inicjatyw, między innymi właśnie też na rzecz aktywizacji młodzieży na obszarach wiejskich. I jesteśmy tutaj w ramach projektu z Europejskiego Funduszu Społecznego Młodzieżowy Warsztat Edukacji Alternatywnej, tak to się nazywa. Generalnie w ramach tej edukacji alternatywnej odbyły się i odbywają się nadal 4 takie warsztaty. To są, powstała grupa cheerleaderek, powstała grupa tańca nowoczesnego i właściwie kontynuacja działań dwóch grup, które już wcześniej powstały, to jest grupa DJ-ów z Łubianki i okolic, właściwie z Brąchnowa. I druga głośna grupa to są chłopacy z sekcji Muay Thai, tak? Czyli różne sztuki walki tajlandzkie.
Nazywam się Barbara Piasecka i już od kilku dobrych lat gospodarzę w naszym Domu Kultury. Mamy sporo różnych zajęć pozalekcyjnych dla dzieci, młodzieży i dla osób starszych i dzięki takim zajęciom gdzieś tam po drodze spotkały się młode osoby i dzięki współpracy właściwie z panią Ewą Kwiecielewicz z Torunia stworzyliśmy grupę inicjatywną Lokata.
Jesteśmy przedstawicielami aktualnie DJ-ów i tutaj jeden taki nasz rodzynek Muay Thai reprezentuje warsztat Muay Thai. Ogólnie chciałbym przytoczyć, jak to się mniej więcej wszystko zaczęło u nas w naszej gminie. Byliśmy grupą znajomych z małej wioski, która nic nie robiła w sumie. Jeżeli chodzi o urząd gminy i o inne organizacje, w ogóle nie wyciągały do nas żadnej ręki i nic nie dało się za bardzo zrobić u nas w gminie i w naszej wiosce w sumie. I najpierw z ekipą przyjaciół zaczęliśmy, napisaliśmy projekt w jeden dzień. Wysłaliśmy go następnego dnia do programu Make a Connection. Nokia robiła taki... <laughs>
Dziękuję paniom za tą nutkę. Jedna dzisiaj ode mnie, a teraz nasz biały uraczy nas czymś nowym.
Ale macie doping!
Jak ci się podoba cały ten wyjazd?
Ogólnie fajnie jest, młodzież się integruje. Bardzo miło spędzamy czas.
Już i już. I dalej.
Enjoy the show.
Dzień dobry, chcielibyśmy Panią zapytać, jak podoba się tutaj cały ten projekt i organizacja jego.
No, uważam, że projekt jest bardzo dobry, że młodzież wiele się może nauczyć, wiele zobaczyć. Organizacja również jest, każda minuta zagospodarowana, nie ma czasu na nudę. Myślę, że to wy powinniście powiedzieć właściwie, czy jest.
A czy uważa Pani, że młodzież może integrować się poprzez takie wyjazdy? Czy jest to zauważalne?
Jest. Bo się grupy mieszają.
A czy Pani warsztat nauczył się czegoś nowego, poznał jakieś nowe techniki, doszkolił coś?
Myślę, że tutaj na tym obozie.
Tak.
Do szkoły to na pewno poszlifowały dziewczyny układ.
Z tym, że teraz kontrujemy od razu z ręki. Czyli jest wejście bach i tą ręką od razu już bomba, dokładnie. Dobrze? Czyli pokażemy. Zaatakuj. Bach, tą ręką od razu. Bomba, przekrok, bach. Dobrze? Teraz zrobimy odwrotność z tej kombinacji.
Bomba.
Czyli no, atakuj. Bach, bach, przekrok. Ok? To wszystko. Lecimy.
Chcielibyśmy zapytać... Jest pęka. Chcielibyśmy zapytać, jak integracja? Oła, jak integracja?
Integracja jest super, jest super, jest dobrze. Jest impreza.
Czy podoba się taki wyjazd? Czy mamy je powtarzać?
Powtarzać jak najczęściej, taka integracja jest super. Poznaliśmy nowych ludzi. I jest okej, jest dobrze.
Podszkoliliście swój warsztat, tak?
Oczywiście, że podszkoliliśmy w 100% nasz warsztat.
Umiejętności. Wszystko można zobaczyć, cały czas trwają treningi. Czyli jesteś zadowolony z wyjazdu.
Jest dobrze, może tak pokażę. Jest dobrze.
<laughs> Dobra, dziękujemy. Organizacja tego wyjazdu.
Bardzo mi się podoba. Nie mamy żadnych zastrzeżeń, było bardzo fajnie. Dziewczyny bardzo dużo zyskały na tych warsztatach. Myślę, że jaki zespół taneczny, taki również czy liderki z moich obserwacji to wynikło. Świetnie się bawią.